Siemanko, z tej strony Greku. Dalszy ciąg ostatniego odcinka. No powiem wam, rzecz niesamowita się stała. Praktycznie minęły 2 dni od wypuszczenia gupików do innego akwarium. No i krewety już poczuły się o wiele, o wiele swobodniej. Jak widać, nawet tańczą, co mnie bardzo zadziwiło. Raz, może dwa razy w życiu udało mi się doprowadzić do takiego stanu w kostce. No i pierwszy raz w moim shrimp secie. No. Jak widać, gupiki miały zapewne naprawdę duży wpływ właśnie na zachowanie się tych krewetek. Stały się one w tym momencie pewniejsze siebie. Maszerują po całym akwarium, nie boją się. No i tak jak widać tańczą. A co wiemy przez pojęcie tańczenia krewetek, tańca krewetek? No, to jest taki taniec, można powiedzieć, godowy. One w ten sposób zachęcają się, nawołują do rozmnażania. No i mimo, że już chodzą właśnie mamuśki, to prawdopodobnie dzięki temu pojawią się również kolejne. Także teza o stresowaniu krewetek przez ryby została podparta. Jeśli naprawdę chcemy opiekować się tymi krewetkami, to jednak warto, żeby one czuły się pewnie w tym akwarium, żeby właśnie nie pływały żadne rybki. Mimo że te nie były nimi zainteresowane, ich specjalnie nie ganiały, to jednak jak widać stwarzały sytuacje stresowe. No, krewetki nie czuły się tak pewnie, bardziej chowały się właśnie w tym mchu, za filtrem i tym podobne. A teraz po prostu takiej sytuacji nie ma i przez co też akwarium stało się żywsze. Fajnie można obserwować te krewety. W końcu nie muszę zaglądać gdzieś tam z tyłu za kamień czy za filtr, żeby je ujrzeć. Tylko po prostu mogę podejść do akwarium i je obserwować. Teraz tak naprawdę tylko pewnie patrzeć na dniach, jak jedna z mamusiek wykluje te swoje jajeczka. Także na pewno życia pojawi się w akwarium jeszcze więcej, co mnie również bardzo cieszy. No i to w sumie tyle. Krewetkarium, w końcu krewetkarium, a nie takie akwarium miszmasz. No są efekty, są efekty. Dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia.